Franki i Frank. To my!
To my.
Hej, jestem Franki!
Tak, a ja jestem Frank.
I dzisiaj opowiemy wam o czymś naprawdę bardzo ważnym.
A tak, to bardzo ważne, żeby wyciskać pastę na szczoteczkę, a nie na głowę.
E, e, tak.
Nie róbcie tego. Dziękuję.
E, <laughs> Frank, e, to nie jest to, o czym mieliśmy dziś mówić.
Tak? O, racja.
E, choć to też jest dość ważne, rozumiesz?
Wybacz, tak, jasne. Tak, pewnie, pewnie. Dobra, bo to bardzo ważne, żeby smarować masłem i dżemem ten chleb,
E, tak.
a nie stopy, bo wtedy mogą się kleić.
A, mm, tak.
Dziękuję.
E, tak, tak, Frank?
No.
To, e, to też nie jest ta ważna rzecz.
O, no, tak, tak.
No.
To, to bardzo ważne, żeby nie kąpać się w błotnistej kałuży, bo się pobrudzicie.
Tak.
Nie róbcie tak, proszę.
Cóż, e, Frank, mieliśmy im opowiedzieć, że to ważne, by robić rzeczy na zmianę.
No.
Mm.
Tak, to bardzo ważne, by robić rzeczy na zmianę.
Tak.
To naprawdę bardzo ważne. Mam tylko jedno pytanie, Franki.
Aha.
E, jak się robi te zmiany?
O, oczywiście. <clears throat> Po prostu trzeba robić rzeczy po kolei, czyli na zmianę.
O, jasne.
Ja powiem im hej, dobrze?
Tak?
Czyli tak. Hej! A teraz zmiana.
O.
I ty mówisz.
Dobra. Cześć!
Mhm.
Hej, fajne są te zmiany.
Widzisz? Tak, to prawda.
Tak.
Dobrze, więc teraz moja kolej i...
Stój, stój, stój. Bo teraz kolej na y, innego Franka.
Innego Franka?
Mhm. Jestem inny Frank. Moja kolej.
Aha.
Hej!
Dobrze, to e, teraz moja kolej.
Stój, stój, stój.
Ja...
Teraz jest kolej na innego, innego Franka.
Innego, innego Franka?
Mhm. Jestem inny, inny Frank. Teraz ja.
A.
Hej!
Dobrze, dobrze, teraz już ja.
O nie, teraz kolej innego, innego, innego Franka.
A, Frank?
Hm?
Ilu jest jeszcze tych Franków?
No zobaczmy. E, mhm. Jej, zmiany są takie fajne. Hej! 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 Następny!
Mhm.
Hej! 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 Hej!